Siema widzowie, to znowu ja, FeezyRL i dzisiaj zagramy sobie w y, Rocket League znowu i to jest chyba mecz, jest, nie jestem pewien, ale to jest mecz chyba o platynę, więc zostawcie łapkę w górę, subika, a my nie przedłużając przechodzimy do gry. No, yy, nagra, yy, nagrałem yy, faj, według mnie sporo teraz fajnych takich shortów, jak ktoś nie widział, może sobie zobaczyć. Yy, to są, to znaczy shortów, editów, editów, o. Tak to, tak to ujmę, tak to ujmę, tak. No, no to jak chcecie, możecie sobie zobaczyć. No, a my przechodzimy do gry. Przez chwilę myślałem, że przeciwnik się nie rusza. Dobra, przebił jakoś. Nie trafi w piłkę. D y, dobra, ja nie mogę. E, dobra, <laughs> jest jeden zero, ale jeden zero, ale zobaczcie to, zobaczcie to, zobaczcie to. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Było blisko. Jest, pojedziemy sobie po boosta, bo on sobie się właśnie boosta i to jakoś wybije. Zresztą albo czeka. Bo ładnie chciał zagrać, ale nie wyszło. I to jest in open znaczy, no. Moja szczel sobie. Let's go. <coughs> Lecimy. dwa do zera. Lecimy. No. Weźmiemy sobie boosta, on ma piłkę, on może coś zrobić, mogę ten jak wchodzić to na raz. Bierzemy mu tą ją tą piłkę nad on ją szybko i ma ten, tego nie trafił. Od razu przybijamy do boosta. Chyba się odbiega taką spoko wysokość. I my nie strzelamy niestety bardzo dobrze. No, niestety dwa do jednego. Ładnie, żebym strzelił akurat, tak po prostu dołożyłem, dołożyłem ten, bo jakiś silna mi weszło.
Chyba. E, piszcie w komentarzach, czy też byście chcieli odcinki z Fortnite'a, bo mogę zrobić takakowy, na przykład dzisiaj jeszcze. Tymczasem z przebiciem. Nasz przeciwnik to tak mówił. No spoko, co? Ja to... Nie, dobra, a jestem słaby, ja to zreadowałem. Dwa do dwóch niestety. Lecę znowu. Z przebiciem akurat. Tutaj tak. To taki. To jest takim uderzeniem. Nie mamy boosta. <laughs> Ładnie przebił, ale nie mieliśmy boosta niestety jeszcze tyle. Co on robi? Bo myślę, że to jest jego. Dobra. No to chyba od razu. Co dobra. Ja. Dobra, jak on wchodzi na raz, to mnie to serduszko boli. Eee, jakaś e, sorki, bo mi do pokoju weszła bo, e, siostra, ale no. Wiecie jak jest. Dobra. Teraz pusta bramka. I to jest gol. trzy do trzech. I to jest gol. I to jest spoko uderzenie. No, niestety nie wyszedł nam. A teraz sobie możemy.
A on wchodzi w każdą piłkę tak na... Po prostu tak wchodzi. Tyle. Dobra, dobra, ładnie, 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 no kurde. Czym? Dobra, on teraz... A, S, P, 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 może uderzyć. Nie wyszło. Zabieram nam boosta. Teraz tą piłkę Juniora możemy spokojnie. Tylko odbić. Tu. Uderzyć ten. O, ale blok jeszcze. To jest blok. I to jest do ziemi. To jest wygrana. I teraz. Wielka prawda. Czy będę miał platynę? Uwaga. Uwaga. Jest platyna. Jest platyna jeden. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się może jeszcze dzisiaj. Nara. Jak to mówią. Nie wiem kto. Pa. <laughs>